Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Michaś Kichaś. Ta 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 ta, bum! Wheeler to petarda. Gdzie jest moja panda? Moja lady czarna, ej, ej, ej. W dzisiejszym odcinku będzie Q and A. E, zadawaliście pytania na fejsie, na grupie Kichasie, na którą serdecznie zapraszam. E, na Instagramie też jest parę pytanek, no i spróbuję na nie dzisiaj odpowiedzieć. Pierwsze pytanie. A, widzę, z grubej rury polecieli fani. Ile miałeś dziewczyn? <laughs> He, em, tak, tak na poważnie, to zero. Masakra, nie? Dobrze, dalej. Kiedy nutka na kanale? No tak, jest w planach, okej. Beat już mam. Trzeba przysiąść, napisać słowa, no i zrobić, tak? Więc jak będę miał wenę, napiszę słowa, to dam wam znać. Ile masz lat? E, no, w grudniu będę miał osiemnaście latek. osiemnastego grudnia. Podoba ci się ktoś? Nie ukrywam, nie jestem wybredny, tak? Jest dużo dziewczyn, które mi się podoba. Tak. Em, jak zaczęła się twoja kariera z TikTokiem? Moja kariera z TikTokiem? Ach. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Dokładnie zacząłem piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przez przypadek w sumie, z nudów, na Orliku. No i jakoś tak poszło. Jeden TikTok, kolejny TikTok. Parę razy byłem dla ciebie. No i tak się nazbierało dwadzieścia trzy ka. Zobaczymy, co będzie później. Następne pytanie. Czy masz rodzeństwo? Mam rodzeństwo. Jedną młodszą siostrę, której nie lubię. E, zaczniesz robić P O V na TikToku. Hmm, no, czasem robię P O V na TikToku. Może nie jest to jakoś fenomenalny P O V, ale jest tak. Em, blondynki czy brunetki? Jak już wcześniej mówiłem, nie jestem jakoś wybredny. Przyjmę każdą dziewczynę, ale blondynki są fajniejsze. Twoja ulubiona marka ubrań? Uuu. Żadna z tych mark nie za... <laughs> Gdybyście oglądali pierwszy odcinek, byście wiedzieli. Nie no, lubię Adidasa, lubię Nike'a. No, wszystkie takie modne marki. Lubię w nich chodzić, tak? Gdzie chciałbyś pojechać? No, marzy mi się, tak, żeby pojechać do Hiszpanii, dokładnie do Barcelony. Miałem tam być tego lata, ale przez ten COVID się niestety nie udało. Ale może za rok. Um, co sądzisz o globalnym ociepleniu? Myślę, że to jest bardzo poważny temat. Nie będę się tu wypowiadał na, te, na, no, na odcinku. Zostawmy to na inny te-, czas. Wiesz, gdzie nocą tuptajesz? Wiem, wiem. <clears throat> Parę razy go spotykam, jak wracam do domu. Idzie tak sobie. Tu, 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 tu. Dobrze, ciąg dalszych pytań. Um, to było, to było. Nagrasz ze mną duet na TikToku. Um, taneczny duet. O, proszę. No, nie umiem tańczyć. Wiesz, jak się nauczę tańczyć, pomyślimy, coś się nagra. Jaką masz pasję? Hmm, pasja? Nie. Nie wiem, w sumie lubię grać w piłkę na boisku. Czasem tam nagram jakiegoś TikToka. To takie pasje, nie? To jest hobbystyczne, tego nie biorę pod uwagę. Mm, wymarzone buty. Oj, oj, oj. Ała, ręka mi boli. Um, ogólnie to ja bardzo lubię buty. Nie mam chyba jakiejś wymarzone.
Nie, nie mam wymarzonych, ale dzisiaj kupiłem nowe. Mówię wam, do tego. Nieważne. Jaki chcesz mieć samochód? Hmm, taki, taki... Wiecie, jak się dorobię z hajs z TikToka i z YouTube'a, to kupię sobie Audi osiem. Tak, to jest mój wymarzony samochód. Mm, to było, to było. Sądzisz, że powinniśmy zmienić hymn narodowy na Rotę? To znaczy, mi tam się bardzo hymn mm, podoba nasz. Rota też jest kozak, czasem sobie śpiewam pod prysznicem. Nie no, ogólnie jest spoko, spoko. Mm. Kiedy odcinek? No, odcinek będzie teraz z tych pytań. Się zmontuje, coś tam się dorobi i się doda, tak? Więc nie wiem, może dzisiaj, może jutro, kto wie, kto wie. Pożyjemy, zobaczymy. Sobota albo niedziela. No i to chyba tyle tutaj pytań. I na Instagramie jest jeszcze jedno pytanie. Czy w koszulce R W Wiadro twój skill wzrósł? Ym, no powiedzmy, że... Ja powiem tak. Bardzo mi się podoba gra w tym klubie i ogólnie widzę tam same pozytywy, tak? Zawodnicy są na wysokim, na wysokim poziomie, ale jednak moje serce zawsze będzie należeć do Dynamo. Tam się wychowałem, tam rozpocząłem swoją karierę i tam planuję ją zakończyć. Dziękuję. To by było na tyle pytań. A teraz tak. Jeśli chcielibyście zobaczyć jakiś kolejny odcinek, może z boiska tym razem, jak się uda, to hmm, tak może pięćdziesiąt łapek w górę i dobijcie do stu subów. Hello.